Ja mam nadzieję, z tej strony SpongeBob Kanciasto Porcie i w dzisiejszym filmie będziemy grali Slime Labs trzy! Część z drugą. Wow! Ile odcinków zrobiłem z tej serii! Wow, jak się cieszę! Dobra, nieważne. O Jezu. Mam tyle do robienia. A. No i teraz mam te, to samo, co mieliśmy ostatnio. He, gówniarę. Nie. Ej, trzeba znowu robić te wall jumpy. O, e, e. Tak. Nie! Jezus. Eee. A Jezus. Ta sama taktyka i tak wszystko to się samo robi. Mm, jak ja nienawidzę tej gry. Ha, ja już będę musiał skończyć ze Slime Labs trzy też. Bo to też nie jest to samo jak Slime Labs dwa. Chociaż Slime Labs dwa było trochę fajne. Ale teraz zmieniło się. Zmieniłem się, wszystko się zmieniłem. To ja muszę pokończyć trochę serii, żeby... Ja mam tyle gier! Ja mam tyle gier do zrobienia! A ja nie wiem, kiedy mam to wszystko zrobić. E! Dlaczego? Dlaczego tak jest, jesteś taka upierdliwe? Ach.
Jezu. A, jak mnie bania boli trochę już. O Jezu. Bania mnie mega boli. O. Nie. O Jezu, Slime Labs, dlaczego mi to robisz? Chcesz mnie... Z, chcesz mnie umrzeć? Mnie już bania boli od tego wszystkiego, co robię. Okej, w końcu. Wow! To już nowa mechanika, co? Wow! To było trochę fajne, ta mechanika była. Ale jak zwykle wszystko musi być do kibla. O, teraz jest... A! To wszystko takie upierdliwe. Yeah! O Jezu, jak to mam zrobić? Jest w końcu, jest w końcu. Tak! Haha, udało mi się. Ugh, nie muszę się drzeć. Mnie ta głowa boli.
Hmm. Znowu wróciliśmy do Plans. Slime Labs. To jest... To nie horror. Na razie. One mnie tu wykończyły. Cała fabryka została zahipnotyzowana, a ja jestem dalej biedny. Nie mogę dalej grać. Ja jestem SpongeBob nie grając supporty. Nie mogę nawet pokonać tego easy jumpu. To jest normalnie jakiś chaos. Kontrola chaosu normalnie. Nigdy mi się nie uda pokonać tego poziomu. Normalnie jestem biedny. Widzicie, jak ja to robię? Ja to wszystko źle robię. Mi się tego nie chce robić. Ja tego skaczę normalnie. A mi życie tego tej gry nie da. Dlaczego mi ten życie ta gra nie da? Tylko muszę mieć gni. Jakoś uciekłem. Ale i tak pla-, ale i tak tego mnie to nie, to nie obchodzi. Jest, udało mi się. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.